Tak. Fünf?
Fünf und sechs.
Gut. Halo? Dzwo- dzwoni właśnie tu mistrz Hakenkreuz, tak. Aha, no jadą jednak. Rozumiem. Danke und schlafe gut. No jadą, mówią, tylko że opóźnienie trochę jest. Nie mogę się z nimi dogadać, coś mówię przecież. Jak to mówią u nas, że gdyby nie to der die das, to by byli Niemcy z nas. <laughs>
Witamy w naszej kuchni pełnej niespodzianek. Witamy Państwa, witamy naszego stałego gościa, pana Wacława.
Panie redaktorze, ja tu właściwie się czuję jak u siebie w domu.
Bardzo miło, panie Wacławie.
<laughs> Chociaż gość ze mnie niezły.
W takim razie dzisiaj w naszej kuchni pełnej niespodzianek.
<laughs> Pomówimy o tym, jak opróżnić dzbanek.
Widzę, że pan Wacław bardzo wesoły dzisiaj, pewnie po urlopie.
Tak, no bo ja na urlopie to sobie czasem zakropię.
Przejdźmy może do sedna.
<laughs> Matka jest tylko jedna.
Czuję, że z tego jednak dzisiaj nic nie będzie.
E, chyba pan jest w błędzie.